Cześć załoga, z tej strony Ahito i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale. Tym razem to jest kariera trenera już zapomniana chyba na moim kanale. No i wydaje mi się, że fajnie będzie ją przywrócić troszkę w innej formie i od razu mówię, że ta właśnie kariera będzie podzielona na trzy akty, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Naszym bohaterem odcinka jest Cristiano Ronaldo, więc bardzo utalentowany, świetny zawodnik, który przypuszczam, że za parę lat zostanie niesamowitą legendą futbolu, choć wydaje mi się, że już w odpowiednim wieku jest, żeby właśnie kończyć karierę, ale miejmy nadzieję, że jeszcze będzie nas cieszył swoją grą przez kolejne sezony. Przyszliśmy do Bresci z tego powodu, że było parę ciekawych zespołów, których mogliśmy wybrać. Ja najbardziej chciałem wrócić właśnie do Ligi Portugalskiej, ale niestety nie było mi takie dane. Brescia okazała się drużyną, która była najbardziej konkretna i chcieliśmy tutaj stworzyć projekt włosko-portugalski i wydaje mi się, że to będzie właśnie fajnie oparte na młodych zawodników, a takie bramki jak Balotelliego naprawdę podnosiły klasę naszej drużyny. My oczywiście mieliśmy się utrzymać, a taki Tonali miał wziąć po prostu e, doświadczenie od Cristiano Ronaldo, żeby stać się liderem drużyny. Miejmy nadzieję, że tak się wydarzy. No i w pierwszym sezonie utrzymaliśmy się. trzydzieści dwa punkty to jest naprawdę dobry rezultat jak na Brescia. Niestety z Copa Nacional odpadliśmy przez Atalantę, która nas rozgromiła trzy do zera, a najlepszym naszym zawodnikiem w tym sezonie był Spalek, który strzelił dziewięć bramek i miał sześć asyst i także go rozwijałem. Ale tacy zawodnicy jak Cistana czy właśnie Viviani to byli zawodnicy, którzy największy skok jakościowy zrobili właśnie w tym sezonie. Oczywiście, jak spodoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Wydaje mi się, że próg łapkowy siedemset łapek w górę, wydaje mi się, że spokojnie przebijecie, ale także bardzo ważne, żebyś zostawił po sobie komentarz i na przykład serduszko. Ja też przypnę Ci serduszko właśnie jak zostawisz w komentarzu. No i tu możecie zauważyć, że już po pierwszym sezonie dostaliśmy świetną propozycję od Fiorentiny. Drużyna, która ma nowego właściciela, która chciała zbudować potęgę. Mieliśmy cztery sezony właśnie na to, żeby zbudować struktury zespołu i pierwszą jedenastkę, żeby walczyła o cokolwiek. Wydaje mi się, że to jest odpowiedni czas, żeby właśnie zbudować to wszystko od klubu, który w pewnym momencie był bardzo dobry w swojej historii, ale niestety ostatnie lata są dosyć rozczarowujące, dlatego musieliśmy zatrudnić takiego zawodnika jak Cistana, który cały czas może się rozwinąć, a znamy już go z poprzedniego zespołu. Di Francesco do nas przychodzi na lewe skrzydło, ale także najwybitniejszy nasz transfer właśnie w pierwszym sezonie, czyli Domenico Berardi, zawodnik, który ma bardzo duży potencjał, jest dosyć chimeryczny w swoich grach w Sassuolo, ale wydaje mi się, że pod okiem Cristiano Ronaldo mógłby się jeszcze bardziej rozwinąć i stać się lepszym piłkarzem. Zobaczymy, czy to się tak okaże, ale taki zawodnik jak, jak na przykład Chiesa miał stać się prawdziwym liderem tego zespołu pod właśnie okiem Cristiano Ronaldo. Nie każdy dobry piłkarz jest świetnym trenerem. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Miejmy nadzieję, że Cristiano Ronaldo okaże się lepszy niż poprzedni trenerzy, których właśnie braliśmy tutaj do kariery, jak Zlatan czy właśnie Artur Boruc.
A tu możecie zobaczyć, że w pierwszym sezonie zajęliśmy naprawdę solidne miejsce, siódme miejsce na zakończenie sezonu, gdzie poprzedni sezon zakończyliśmy dopiero na dwunastym, ale niestety hańba, można powiedzieć, w Copa Nacional. Kibice nas wygwizdali z tego powodu, że przegraliśmy z drugoligową właśnie Salerno, więc bardzo ciężki pojedynek, który przegraliśmy przez rzuty karne. Tu możecie zobaczyć, że naprawdę dosyć duża rewolucja, może nie w zakupach, ale bardziej w sprzedaży. Musieliśmy oczyścić ten skład z zawodników, którzy po prostu się nie nadają nawet do Ligi Włoskiej, ewentualnie nie pasują do naszego ustawienia formacji, gdzie na początku graliśmy formacją cztery trzy trzy z fałszywą dziewiątką. Następnie próbowaliśmy formacji cztery trzy trzy, ale jako trzech napastników, więc doskonale wiecie, jak to właśnie wygląda, gdzie Chiesa miał być tą fałszywą dziewiątką, Cutrone miał być, yy, grać na szpica, a Berardi miał być zawodnikiem, który będzie wychodził na prostopadłe piłki, a Castrovilli to był zawodnik, który najbardziej się rozwinął właśnie w tym sezonie i zwłaszcza na nim chciałem właśnie polegać, żeby wzmocnić ten środek pola. Oczywiście mamy byłych zawodników Bresci, których możemy zatrudnić, jak Tonali, ale wydaje mi się, że to nie był odpowiedni moment, żeby już w pierwszym sezonie go kupić, zwłaszcza że nie mieliśmy odpowiedniego budżetu, a potrzebowaliśmy naprawdę wzmocnień, ale w tym momencie mamy siedemdziesiąt trzy miliony, dlatego to jest pierwszy zawodnik, o którym pomyślałem, że to on może wzmocnić mi właśnie środek pomocy. I także Lucas Pellegrini, który może grać na lewym, na lewej obronie, gdzie mieliśmy dosyć duży problem, bo mieliśmy weterana, ale także Giovinazzi Di, Di Lorenzo może być naprawdę kapitanem, prawym pomocnikiem, yy, pomocnikiem, ale także właśnie obrońcą, więc zwiększyliśmy atut grania nawet na wahadłowych właśnie obrońców, ale także mogliśmy inaczej ustawiać formację pod dany zespół. Bo oczywiście my w tym momencie nie mamy takiego szkieletu, żeby cały czas występować w danym ustawieniu i pokonywać rywali. Musimy też się dopasowywać do ko-, y, odpowiednich przeciwników. No na przykład tak jak tutaj jest Juventus, który jest jeszcze o parę klas lepszy od nas i ma lepszych zawodników, dlatego my musieliśmy się w odpowiedni sposób ustawić do niego, żeby właśnie mieć dobry rezultat. Tu możecie zobaczyć, że Cristiano Ronaldo, który naprawdę dobrze rządził szatnią, ale także ławką rezerwowych, odpowiednie zmiany e, dawał podczas spotkań i naprawdę minimalnie przegraliśmy właśnie elim-, e, walkę o Ligę Mistrzów, zajęliśmy piąte miejsce, więc naprawdę to jest dos-, dosyć duży sukces Cristiano Ronaldo, że ten zespół cały czas idzie do przodu, a to możecie zobaczyć, że w grupie I zajęliśmy drugie miejsce, piętnaście punktów, właśnie tylko przegrywając z A Z Alkmaar. Tutaj pokonaliśmy Dynamo Zagrzeb w jednej szesnastej, trzy do jednego w dwune-, w dwumeczu. Tutaj niemiecką drużynę pokonaliśmy trzy do dwóch, więc naprawdę dosyć ciekawe rezultaty. Tutaj niestety przegraliśmy w ćwierćfinale z Ajaxem trzy do dwóch po bardzo wyrównanych spotkaniach. No i możecie zobaczyć, że Chiesa był bohaterem tego sezonu. trzydzieści osiem bramek, jedenaście asyst, naprawdę rewelacyjny wynik, ale Castrovilli, który naprawdę świetnie się rozwijał, miał czternaście bramek i jedenaście asyst, więc to kapitalnie wyglądało i wydawało mi się, że to idzie w bardzo dobrym kierunku. Zobaczcie także, ilu młodych zawodników mogliście zobaczyć, jak właśnie wygląda ich rozwój.
na przykład rezerwowych bramkarzy i tak dalej. Naprawdę postawienie na szkółkę i wydaje mi się, że to będzie właśnie dobry moment, żeby już o coś walczyć. Oczywiście to jest dopiero drugi sezon, w tym momencie rozpoczynamy trzeci właśnie w Fiorentinie, więc naprawdę jeszcze bardzo dużo brakuje, żeby ta drużyna funkcjonowała tak, jak Cristiano Ronaldo chce, żeby miała jego temperament, ale w tym momencie możemy jeszcze lepiej zbudować ten zespół, zwłaszcza że mamy aż sto cztery miliony, więc to jest naprawdę dosyć duży budżet. Na Ligę Włoską jest bardzo duży, może na Ligę Angielską, Hiszpańską to nie jest jeszcze jakiś super duży, ale już możemy walczyć przynajmniej w Lidze Europy. I naprawdę dobre transfery przeprowadziliśmy w okienku letnim. Tak samo jak Pedro do nas przychodzi, czy także Ruben Dias. To jest kluczowa postać tego sezonu, z tego powodu, że potrzebowałem drugiego środkowego obrońcy, a nawet trzeciego z tego powodu, że dosyć często ustawialiśmy się formacją pięć trzy dwa, ewentualnie graliśmy formacją cztery jeden trzy dwa, więc cały czas kombinowaliśmy z, tą, z tym ustawieniem z tego powodu, że nie najlepiej wyglądaliśmy na początku sezonu. Później Cristiano Ronaldo dosyć często mieszał tą formacją, ale na sam koniec znowu minimalnie przegrywamy top trzy. Tym razem zajmujemy czwarte miejsce, więc spokojnie awansujemy właśnie do Ligi Mistrzów czwartego miejsca. A C Milan został za nami, a my w ćwierćfinale w Copa Nacional przegraliśmy z Napoli, które nas pokonało dwa do zera. My wyszliśmy z grupy K z pierwszego miejsca, szesnaście punktów, więc bardzo dobry rezultat. Pokonaliśmy później drużynę z Francji sześć do dwóch w dwumeczu, więc rewelacja, zwłaszcza u siebie, mecz cztery do jednego, spektakl można powiedzieć. Później wyeliminowaliśmy Napoli, co było dużym sukcesem, ale kolejna runda udowodniła nam naszą wartość. I ten skład uwierzył, że może właśnie zwyciężyć nawet Ligę Europy, gdzie Lille pokonaliśmy właśnie trzy do dwóch, ale później spotkaliśmy Arsenal, gdzie nie wiadomo jak to się zakończy, z tego powodu, że naprawdę Arsenal gra kapitalny futbol w tym momencie i na przykład pokonał w półfinale Arsenal, więc to będzie bardzo ciekawy pojedynek dwóch byłych właśnie, e, zawodników, Artety i właśnie Cristiano Ronaldo. Z trener oczywiście Arsenalu e, trenuje dłużej, jest dłużej w tej branży z tego powodu, że on był jeszcze asystentem Pepe Guardioli. My tak, można powiedzieć, z marszu doszliśmy właśnie do Fiorentiny, więc jestem ciekawy, czy doświadczenie trenerskie będzie funkcjonować właśnie w tym meczu, czy jednak ta charyzma Cristiano Ronaldo, ta motywacja, to, że ciężką pracą możemy osiągnąć niesamowite sukcesy, to wszystko będzie na naszą korzyść, czy jednak to będzie spięcie naszego zespołu i niestety nie damy rady wygrać. To oczywiście zobaczymy za chwilę, a tu możecie zobaczyć oczywiście prezentację naszej drużyny z Bartoszem Drągowskim. To był zawodnik, którego w ogóle nie chciałem sprzedawać i odrzucałem każdą ofertę z tego powodu, że na nim chciałem opierać właśnie bramkę i linię obrony, z tego powodu, że to jest dobry zawodnik właśnie Z charakterem, zawodnik z charakterem, my wygrywamy ten mecz dwa do jednego, z charakterem, który umie ułożyć tą linię defensywy, a nie każdy właśnie bramkarz potrafi odpowiednio krzyczeć i odpowiednio to wszystko układać. My zagraliśmy wybitne spotkanie, naprawdę było bardzo ciężko, żebyśmy pokonali Arsenal, ale zaskoczyliśmy też formacją, bo rzadko graliśmy pięć trzy dwa. Najczęściej to graliśmy formacją właśnie na dwóch napastników, ale na czterech, e, czterech pomocników. Tak, na czterech pomocników, więc naprawdę to było duże zaskoczenie dla trenera Arsenalu i dopiero w, oczywiście gdzieś tam pod, końc, pod koniec tego spotkania strzeliliśmy tą decydującą bramkę, ale jednak satysfakcja zwycięstwa właśnie z, w Lidze Europy była niesamowita i miejmy nadzieję, że kolejne sezony będą tak samo udane. Tu oczywiście Tonali przejął opaskę kapitana z tego powodu, że Cristiano Ronaldo wiedział, jaki Tonali jest już w Bresci, wiedział, jakie ma cechy charakteru, które pozwolą mu właśnie być przywódcą zespołu. Chiesa takich jeszcze nie miał. Nie czuł się pewnie jako lider, dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu dać na niego tak dużą odpowiedzialność. Wolałem, żeby właśnie to Tonali był tym kapitanem. Chiesa dwadzieścia cztery bramki, jedenaście asyst, ale Tonali trzynaście bramek, osiemnaście asyst, też rewelacyjny wynik. Oczywiście inni też grali niesamowicie, a tu możecie zobaczyć, jaki zawodni-, jacy zawodnicy ze szkółki zrobili największy postęp. Oczywiście Ruben Dias siedemdziesiąt milionów, to jest bardzo duży transfer, ale odszedł do nas Niemiec, który kosztował też bardzo duże pieniądze właśnie Manchester United. Manchester United, który zgłaszał się po Cristiano Ronaldo w tym sezonie, ale Cristiano Ronaldo nie chciał jeszcze odchodzić. Powiedział, że chce jeszcze tutaj zdobyć mistrzostwo właśnie z Fiorentiną. Jestem ciekawy, czy tak to właśnie będzie wyglądać. Czy w tym sezonie właśnie zdobędziemy mistrzostwo i odejdziemy na przykład do jakiejś innej ligi, czy jednak Cristiano Ronaldo nie da rady spełnić właśnie oczekiwań, które są w tym zespole i właściciele będą właśnie e, niezadowoleni. Moise Kean to jest pierwszy właśnie zawodnik, który przychodzi e, w tym sezonie i to był jedyny transfer właśnie, który dokonaliśmy. Mieliśmy już dobrą drużynę, tu trzeba było delikatnych zmian, żeby ta drużyna jeszcze lepiej funkcjonowała. I no i taki właśnie rosły napastnik, który jest dosyć e, inteligentnym, można powiedzieć, człowiekiem, który umie się dobrze poruszać właśnie po boisku, zwłaszcza przy takim środkowym pomocniku jak Tonali, który idealnie rozrzuca te piłeczki, troszkę jak Pirlo. Może to nie jest ta klasa piłkarza, ale w tym momencie Tonali jest naprawdę świetnym rozgrywającym. My zajmujemy trzecie miejsce, więc minimalnie przegrywali, przegraliśmy mistrzostwo. To jest oczywiście ostatni sezon w tym odcinku, z tego powodu, że, tak jak mówiłem, ta seria będzie podzielona na właśnie trzy odcinki, więc trzy odcinki z Cristiano Ronaldo jako trenerem. W drugim zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Cały czas będziemy rozwijać ten właśnie model Fiorentiny. Tutaj wygraliśmy jeszcze Ligę Europy. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że miło spędzicie wieczór. Wy byliście cudowną publicznością. Cześć, cześć!